A ty jesteś, Wojtuś, pomysłodawcą, organizatorem i w ogóle autorem wielu tam wielu obrazów.
Organizatorem i pomysłodawcą.
To już wiemy, zdradziłam, obrazy będzie można y, licytować. Gdzie, kiedy, Justyna i po co?
Gdzie i kiedy Wojtuś mówi?
Yy, Zapraszamy wszystkich dwudziestego szóstego listopada do Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
No tak, bo w końcu chodzi nam o kasę. Teraz powiemy dla kogo.
No, aukcja dzieł sztuki, czyli tak naprawdę chcemy sprzedawać obrazy.
Mm, malowałeś ich tam kilka, nie?
Ja mam kilka, ale tam jest kilkadziesiąt obrazów.
I tylko obrazy.
Mhm. I tylko obrazy.
Mhm.
Tak, tak, tak.
Mhm. Tematyka dowolna, jak tam sobie weszłam, pooglądałam trochę.
No, no.
Mam swoje typy. O, mamy adres internetowy, słuchajcie. Twórcy się mogą zgłaszać i zostawiać swoje prace cały
Cały czas, tak. Jak najbardziej
Tak, cały czas.
czas.
zapraszamy wszystkich i młodych, ponieważ na aukcji, w aukcji będą brać udział i artyści, którzy są już znani, i również debiutanci, i nawet studenci Akademii Sztuk Pięknych.
Mhm.
Oczywiście Wojtek tutaj będzie decydował, bo, bo to też nie jest tak, że przyjmujemy wszystko, ale cały czas zapraszamy.
Mhm.
Do kiedy, Wojtku, jaki jest termin?
No przyjmiemy nawet obraz na dwa dni przed, no tylko nie będzie w katalogu, no bo siłą
Mhm.
Mhm.
rzeczy. Po co?
Ale dwudziestego szóstego w strefie będzie można go namacalnie
Tak.
No i będą tam dwa jeszcze takie.
obejrzeć. Czy my możemy zobaczyć, słuchajcie, może nam się uda pokazać Państwu część obrazów.
Właśnie.
O, dobra. I my tu sobie będziemy parle, parle, obrazy będą sobie leciały. To teraz powiedzcie, po co to całe zamieszanie?
Chcemy tak naprawdę przybliżać ludziom sztukę, ja nie wiem czy wysoką, bo nie cierpię tych podziałów.
Ale ładną. No niektóre nawet piękną.
Tak, tak. Będą obrazy, będą obrazy, tak jak powiedziałaś, bardzo zróżnicowane.
Czasami brzydką, bo ona też, to też jest kategoria.
No właśnie.
Będą starsze też obrazy, mające po sto i więcej lat. I dzisiejsze wyroby. No i będą też dwa obrazy Tadeusza Kantora. Proszę pamiętać, że to jest najwyższa półka sztuki polskiej.
To nie jest kij dmuchał już. No właśnie.
No, gatunkowo i też pieniężnie dosyć potężnie.
Rozumiem, cztery cyfry.
Tak,
<laughs>
Tak.
tak, nawet więcej.
To znaczy cztery cyfry cena wywoławcza.
Natomiast po co my to robimy? Justyna, po co my to robimy?
Po co wy to robicie, Justyna?
To znaczy jest to jeden, jeden z kroków do tego, żeby ma, mamy taki zamysł i właściwie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby on się zrealizował, żeby w Łodzi stworzyć rzeczywiście prężny rynek sztuki. I ta aukcja i kolejne działania, które, które się przygotowujemy, no mają to spowodować. Myślimy o takim stworzeniu miejsca, gdzie ten rynek sztuki będzie rzeczywiście na tyle centralnie, no bo już sam fakt położenia Łodzi, prawda, w Polsce centralnej ważny, że ludzie będą przyjeżdżać nie do Warszawy, nie do Krakowa, tylko do Łodzi. I tak, z tym, że my chcemy to rozszerzyć, bo w tej chwili ta aukcja dotyczy tylko mm, malarstwa, natomiast oczywiście chcemy to rozciągnąć na Na, również na wyroby rękodzielnicze i, no i pozostałe dzieła sztuki.
I te dzieła będą się rozjeżdżać na cztery strony kraju. Mhm. Ale tam jakiś procent, prawda? I to nie byle jaki, przeznaczycie na coś konkretnie.
Jeżeli coś znajdzie nabywców, a liczymy na to, że nasi goście przyjdą nie tylko oglądać, ale też zakupić dla siebie dzieło sztuki, dziesięć procent przeznaczymy na cel charytatywny z wylicytowanych kwot.
Mhm.
Wspieramy dzieciaki chore na mukowiscydozę, to jest bardzo ciężka nazwa i jeszcze cięższa choroba, przy szpitalu Kopernika.
No właśnie.
Także myślę, że ten cel jest fajny, bo tak naprawdę kupując obraz, ktoś wspiera artystę bądź też kolekcjonerów, bo są też takie obrazy od kolekcjonerów. No i wspiera też cel charytatywny.
Nie no, przyjemne z pożytecznym, bez dwóch zdań. Słuchajcie, to jeszcze tak. w w w kropka aukcje neo kropka p l to jest adres internetowy, pod którym można obejrzeć wszystkie obrazy, które zostały przekazane na tę licytację.
Tam też będzie bardzo ważna rzecz, harmonogram aukcji. Dużo jest obrazów, o różnych godzinach będą różne obrazy.
Dany obraz będzie licytowany.
Licytowane.
Tak.
I jeszcze raz chciałabym, żebyście przypomnieli, dwudziestego szóstego listopada w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej
W hydroforni, budynku.
W hydroforni.
yy, w Hydroforni.
W budynku hydroforni.
Tak.
I jeszcze trzecia wiadomość do przypomnienia, jeszcze można zgłaszać swoje y, obrazy do, co tam wymyśliłeś, do którego?
Tak. No myślę, że dwudziesty czwarty to już nie będziemy chcieli.
Czwarty, maks dwudziesty czwarty. A dla Państwa czwarta informacja, ta najważniejsza, to trzeba być dwudziestego szóstego w Hydroforni w E S S E. Ładnie mi poszło, bo cel jak najbardziej zacny. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Oddaję Ci, Sławuś, głos. Przyszykuj dla mnie porcję sushi.